W tym odcinku pojawię buty Yeezy za dziewięćset złotych dla mojego kolegi Alvaro i pokażę wam dokładnie, jak to zrobiłem. Cześć, tutaj Y, witam was na moim magicznym kanale. Będzie dzisiaj gruba akcja, więc dajcie koniecznie suba, klikając czerwony przycisk. Słuchajcie, postanowiłem, że z okazji urodzin pojawię dla Alvaro, mojego współpracownika, który w ogóle siedzi tam, to jest na szczęście wyciszone, więc o tego nie słyszę, pojawię buty. Powiem wam szczerze, że ja w życiu bym takich butów nie kupił i żeby je pojawić, ja ich nie kupię. A to jest trochę skomplikowana historia, więc pozwólcie, że wam wyjaśnię. Z Alvaro pracujemy już od kilku miesięcy i zbliżają się jego urodziny. On jest ogromnym fanem rapu, słucha Kanyego Westa, uwielbia też te takie streetwearowe, ja to tak nazywam, jak źle nazywam, to mi powiedzcie rzeczy. Ja w ogóle tego świata, że tam Supreme coś się kupuje, ja tego nie rozumiem. I na przykład takich kolekcjonerskich butów bym sobie w życiu nie kupił za taką kasę. Alvaro popełnił błąd, bo Alvaro sobie kupił te buty, ale je zamówił do biura. I właśnie dostałem maila, bo w C I C, gdzie mam biuro, jest tak, że dostajemy maila z paczką, że doszła paczka i ona wygląda, jakby to był rozmiar butów, więc po prostu mu je zakoszę i on będzie myślał, że one jeszcze nie doszły i ja mu je pojawię. Plan idealny. A to jest to. Słuchajcie, to jest to. Yy, idziemy się z tym skitrać. Będę mega delikatny, żeby tutaj tylko folię naciąć. Boost. Ty, a może ja tego nie będę otwierał, bo nie wiem, czy tam w środku nie ma jakiejś folii, czy czegoś, czy... Dobra, słuchajcie, no prawda jest taka, że będę musiał wymyślić, jak pojawić to pudełko. Robiłem kiedyś coś takiego na ulicy, że pokazywałem komuś puste ręce, po prostu wyciągałem za głowę i za głową na przykład kolega podawał mi ten przedmiot i wydawało się, że on się pojawia. No ale to nie jest takie prawdziwe pojawienie, nie? Muszę coś wymyślić. Mm, wiecie co mi to... To nie jest takie zwykłe pudełko, to jest chyba szufladka i to mi przypomina jeden rekwizyt. Chodźcie ze mną. Ja ostatnio myślałem nad tym, żeby zrobić swój zestaw magiczny. Bo te wszystkie zestawy magiczne, które są w sklepach, są mega takie tandetne. I myślałem, że zrobię coś, to będzie po prostu lepsze. Po to, żeby to zrobić, no to wiadomo, że sobie tam researchowałem i kupiłem kilka zestawów magicznych. Tam mi się wydaje, że jest właśnie ten taki klasyczny rekwizyt, który się nazywa drawer box, czyli pudełko z szufladką. Z Alvaro.
Dobra.
Sorry. W ogóle powiem wam, że dla Alvaro warto wymyślać magię, bo on mega fajnie reaguje, często na nim testuję rzeczy. Której chcesz używać dłoni, prawej czy lewej?
Prawej.
Okej. Znaczy, jeżeli teraz ja tutaj napiszę ci literę Y, no nie?
Aha.
To...
No.
No to... To jest napisane, nie?
Y. No tak.
No. Ja zacznę. Kopiuję w ten sposób
Mhm.
i wrzucę do twojej dłoni.
Nie. Nie. <laughs> Nie. Co?
Dobra, szukamy. To w ogóle jest...
Pana Juliusa Dina możecie znać z internetu. To nie to. O! Słuchajcie, to jest drawer box. Pozwólcie, że idea jest bardzo prosta. Normalne pudełeczko, puste, z taką szufladką i wystarczy, że po prostu pstryknę i może się coś w nim pojawić, na przykład chusteczka. No i tak sobie myślę, że gdybym był w stanie stworzyć takie coś, tylko duże, mógłbym zrobić tak, że zrobić duży drawer box, w którym pojawi się to pudełko. Muszę zadzwonić do mojego gościa, o, takiego gościa, który, Tomka, który pomaga mi przy prowadzeniu mojego sklepu e, i Tomek też konstruuje rekwizyty. Myślę, że akurat Tomek sobie bez problemu z tym poradzi. Zmierzymy to pudełko, nie mam miarki. Zmierzę miarką w telefonie po prostu, bo to chyba jest spoko. Pa, jaka profeska. I teraz robię screena. No to co, dzwonimy do Tomka. Słuchaj Tomek, mam taką sprawę. Czy ty byś dał radę zrobić dużego drawer boxa, tylko żeby mi tam weszło pudełko od butów?
Na kiedy?
Jak najszybciej, bo to pewnie bez problemu da radę, nie?
Myślę, że tak.
Pozostaje mi tylko być w kontakcie z Tomkiem. To gdzieś muszę schować, tak żeby Alvaro tego nie znalazł. No i widzimy się za parę dni, jak dostanę już gotowy rekwizyt. Mam nadzieję, że będzie działał. Słuchajcie, przyszła paczka od Tomka, trochę większa niż myślałem. W ogóle śmiesznie, bo użył taśmy firmowej, także pełna profeska. Eee, no co, zobaczmy. Jestem mega podekscytowany, jak to wyszło. No i mamy szufladeczkę. Wygląda zacnie. Potrzebuję butów. Mam? Kuźwa, bo to jest na styk. Ciekawe, czy to w ogóle wejdzie do szuflady, nie?
It was at this moment that Nathan knew. He f***ed up.
Nie wiem, czy wy to widzicie. Ja nie wiem, czy ja to źle zmierzyłem, czy o co tu chodzi. Tydzień czekaliśmy na ten rekwizyt i teraz jakbym miał kolejny tydzień poprawiać, to... No nie wiem, no bo Alvaro już się niepokoi, chce tam zgłaszać, że, że paczka nie doszła. Czy mi przychodzi do głowy tylko jedno rozwiązanie? No nie wiem, no mogę pojawić same buty bez pudełka, tak? Chyba muszę popełnić to ryzyko, najwyżej mnie zabije, no trudno. Normalnie papier. Wow, buty. <laughs> Ja schowam to pudełko bezpiecznie. O, dobrze, dobrze. Musimy je zniknąć. Uwaga. Tada! Zniknęły. I teraz idę je pojawić dla Alvaro. Lecimy zobaczyć reakcję na pojawienie. Swoją drogą, jeżeli też chcielibyście tworzyć magię tak jak ja, to zapraszam was na pierwszą darmową lekcję do mojej szkoły magii. Link jest w opisie. A słuchajcie, żeby nie było, że daję tylko Alvaro prezent, za który sam zapłacił, to właśnie odpakowuję jego prawdziwy prezent, który dam mu zaraz po tym, jak pojawię mu Yeezys. Zaprośmy Alvaro, proszę bardzo.
Chodź po prostu, chodź. <laughs> Miałeś niedawno urodziny.
Tak.
Ja jeszcze ci nie zdążyłem nic dać.
Tak.
Więc teraz będzie dla ciebie magiczny prezent. Magia będzie. Jesteś gotowy?
Tak.
Widzisz to pudełko?
Widzę.
Całkowicie normalne jest. Ej.
To jest zwykłe pudełko.
Otworzę i pokażę do kamery, to jest puste. Włóż rękę tutaj do środka.
Mhm.
Pusto.
To jest puste pudełko.
Zgadza się?
Tak.
I teraz zobacz. Zamykamy to pudełko. Pomyśl życzenie.
Mhm.
I... Tada!
No way.
Proszę bardzo, sięgnij.
O nie.
Jeden yeezy. Drugi yeezy.
O ja. Alvaro jest w szoku. <laughs>
Pewnie się zastanawiałeś, co się z nimi stało.
Tak.
Ale wiesz co, nie chcę być takim y, tutaj y, niemiłym człowiekiem, że ci pojawiłem prezent, za który sam zapłaciłeś pieniądze. Więc mam dla ciebie prezent. Zamknij oczy.
Nie. Dobra, mam zamknięte oczy, nie ruszam się.
Zamknij oczy, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Boże, czy to będzie Kanye West? Otworzyłem oczy, o nie.
Poczekaj, nie, zamknij oczy, zamknij oczy. Co powiedziałeś, że co, że, co powiedziałeś, że chciałbyś?
Dobra, już mam zamknięte, są zamknięte. Chciałem się spytać, czy to, czy pojawisz teraz Kanyego Westa.
E, można tak powiedzieć. Słuchaj, jeśli chodzi o Kanye Westa, to jest y, jedna płyta, którą jestem w stanie przesłuchać i to jest dla ciebie, proszę bardzo, muszę otworzyć oczy.
O ja nie wierzę! <gasps> O stary! <laughs> Ale to jest super! O kurde, o ja, ale one są super.
Sprawdź, czy się w nich szybko biega.
Y, ścigamy się. Kurde, jak one są miękkie, Boże.
Trzy, cztery, start.
Co? Się musisz dużo nauczyć, Alvaro. Koniecznie kliknijcie na ekranie, aby obejrzeć odcinek, w którym zahipnotyzowałem pięćdziesięciu influencerów. No i jak zwykle, pozostańcie magiczni.